Uwaga! Film powstał wyłącznie w celach humorystycznych i nie ma na celu nikogo urazić. Parę miesięcy temu na kanał rzuciłem taką ankietę, kiedy odcinek dru- drugiej zębuszki. Słuchajcie teraz, dwadzieścia dziewięć procent, że nigdy, a siedemdziesiąt jeden procent, że za pięć dni. Wiecie, ile było komentarzy pod tą ankietą? Tylko dwa. A więc dzisiaj nadszedł ten czas, żeby była dzisiaj nowa zębuszka. Nie wiem, ile ten proces potrwa.
Witam serdecznie po bardzo długiej przerwie od wrzucenia pierwszego odcinka Zębuszki, a więc zaczynamy. Nowy batonik Kupsko X X L. Ma czekoladowy smak. Po zjedzeniu można dostać gigantycznej biegunki i wymiotów. Tylko za dziewiętnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złociszy podlaskich. Bardzo nowe tandetne majtki z logiem sklepu. Nie wiem jaki to rozmiar, ale to chyba X X X L. Majtki są bardzo duże, że nie pękną, chyba. Bielizna tylko za pięćset euro. Znak nierówna droga. Jest skradziony z fabryki znaków. Znak nie jest zabawką, tylko służy do ostrzegania kierowców przed niebezpieczeństwem. Jak ktoś go kupi, proszę go zwrócić do fabryki znaków. Znak kosztuje tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt osiem złociszy polskich. O nie, to chyba będzie koniec dzisiejszego odcinka Zębuszki. To was żegnam, to do zobaczenia.
Jeszcze takie krótkie przeprosiny dla was. Przepraszam widzowie, że przez długie, przez długi czas nie było zębuszki. Ale teraz jest. Także dziękuję za oglądanie. Cześć i czołem.